Cześć, witam Was na moim kanale i dzisiaj odpoczniemy sobie od zawieruchy związanej z nowym patchem i pomówimy o czymś zupełnie innym. Niedawno mieliśmy zwiększone szanse na zdobycie czempionów z decrease defense na AOE, więc dzisiaj chciałem porozmawiać o moim zdaniem 10 najlepszych czempionach, 10 najlepszych epikach, którzy mają taki skill. Czasami ciężko było wybrać odpowiednią kolejność tego, który jest wyżej, który powinien być niżej, bo jest to dziesiątka naprawdę dobrych czempionów i myślę, że wielu z nich jest na bardzo podobnym poziomie. Więc zacznijmy i pierwszym czempionem będzie ork, konkretnie orkinia, jeżeli tak można powiedzieć, i jest to Zargala. Zargala, która ma całkiem przyzwoity HP, dobry atak i wysoki speed. I przede wszystkim, przynajmniej mi się kojarzy z tym, że mocno atakuje i jest nieraz używana na arenie jako nuker. Może nie na Gold 4, ale wcześniej jak najbardziej się w tej roli spisuje. No i co ona tutaj ma? Ma Weaken na A1, co dodatkowo tutaj sprawia, że może osłabić przeciwnika. Na A2 atakuje jednego przeciwnika i jeżeli kogoś zabije, to automatycznie uruchamia Crack Armor, czyli swoje A3, na którym właśnie ma Decrease Defense. I tutaj atakuje wszystkich 3 razy. Po pierwszym uderzeniu ma 50% szans, o 20 możemy, 25 możemy to jeszcze zwiększyć, na wrzucenie dużego Decrease Defense na dwie tury. Także 3 ataki. No i po pierwszym, czyli pierwszy nie może tego dać. I szanse 75%, cooldown 4 tury. Ale jak już wcześniej czytałem, jeżeli tutaj kogoś zabijemy, automatycznie A3 wchodzi. No jeszcze ma aurę, zwiększa accuracy wszędzie o 40 punktów. Także Zargala, można ją zbudować jako nukera, ale można również ją zbudować jako debuffera. I też się tutaj spisuje. Jedynym problemem jest to, że ma bardzo niski defense, więc dosyć ciężko ją utrzymać przy życiu. Jedziemy dalej. To była Zargala. Teraz będzie Dwarf. I to jest tutaj Fodbor. Jeden z nowszych czempionów.
No dosyć niski HP i defense, więc też go będzie ciężko utrzymać przy życiu, ale szybki ma wysoki atak. Tutaj atakuje 3 razy i ma tutaj heal reduction, czyli to od razu mówi Fire Knight. Tutaj atakuje jednego przeciwnika, 100% szans na kradzież dwóch buffów, albo jeżeli nie ma buffów, to stun na jedną turę. Jest też dosyć użyteczny skill i tutaj na A3 atakuje wszystkich po wyksiążkowaniu, ma 100% szans na wrzucenie dużego decrease defense na dwie tury i tylko cooldown tutaj troszkę zawodzi, bo to są 4 tury. Ale poza tym bardzo fajny skill, przydatny na pewno na Faction Wars. Każdy z tych czempionów na Faction Wars się bardzo przyda dzięki decrease defense. Więc na miejscu dziewiątym Fodbor. Przejdźmy do miejsca ósmego i tu barbarzyńcy i jest to Armina. Armina, która ma przyzwoite HP, ale też niski defense i przyzwoity atak. To jest trzeci czempion, którego obrażenia skalują się na ataku, więc takich czempionów zazwyczaj trudniej utrzymać przy życiu. I co ona ma? Tutaj atakuje jednego przeciwnika i ma szansę na stun, czyli trochę kontroli przeciwnika. I tutaj atakuje wszystkich. Po wyksiążkowaniu 100% szans na wrzucenie dużego decrease defense na dwie tury i kradnie 7,5% turn meter przeciwnikom, którzy są pod wpływem decrease defense. Czyli mamy decrease defense i do tego ponownie troszkę kontroli przeciwnika, a do tego sama się przyspieszy, ponieważ kradnie, nie tylko obniża. I cooldown po wyksiążkowaniu to już są trzy tury, czyli już jest lepiej niż u poprzedniej dwójki. No jeszcze mamy tutaj A3, obniża turn meter wszystkich przeciwników o 20%, czyli znowu kontrola dodatkowo po wyksiążkowaniu 100% szans na wrzucenie stun na jedną turę na przeciwników, których turn meter zostało opróżniony. Czyli jak widzimy, nie dość, że pomaga nukerom więcej obrażeń zadawać, to jeszcze ma tutaj kontrolę w swoim zestawie umiejętności. I to była Armina. Przejdźmy dalej. Też kolejny z nowszych czempionów i to jest Siege Hulk. Siege Hulk, człowiek, znaczy ogr, który nawet się tutaj na ekranie cały nie mieści. Ponownie skalujemy na ataku, więc ciężko go będzie utrzymać przy życiu, bo ma niski HP i niski defense, ale bardzo wysoki atak i bardzo mocno też potrafi uderzyć. Co on tutaj nam daje? Na A1 atakuje raz, obniża turn meter o 15% przeciwnikom, którzy są pod wpływem decrease defense albo decrease speed.
Na A2 wrzuca na siebie duży increase attack na dwie tury, potem atakuje wszystkich i atakując ma po wyksiążkowaniu 100% szans na wrzucenie dużego decrease defense na dwie tury i tutaj też cooldown to są 3 tury. Czyli tutaj najpierw sam siebie wzmacnia, a potem naprawdę potrafi mocno, mocno potrafi przyłożyć, jeszcze obniżając obronę przeciwnika. No i na koniec umieszcza duży increase crit rate i crit damage na sobie na dwie tury, potem atakuje jednego przeciwnika i po wyksiążkowaniu 100% szans na decrease speed na dwie tury. Jeszcze mamy aurę, zwiększa w Doom Tower crit rate o 24%. Także to był Siege Hulk. Przejdźmy do miejsca szóstego i jest to Bannerlord i tu będzie Stag Knight. Stag Knight, który jest naprawdę bardzo fajnym czempionem. Wysoki HP, dobry defense, bardzo szybki, także staty ma bardzo fajne. I co on tutaj daje? Na A1 atakuje dwa razy i ma decrease speed, czyli fajny debuff na A1. No i tutaj atakuje wszystkich i problem jest taki, że ma 95% szans na wrzucenie decrease defense i decrease attack na dwie tury. Ma 90 i cooldown to są 3 tury, jak to wyksiążkujemy. 95% szans, ale jeżeli weźmiemy masterkę Sniper, to da nam to dodatkowe 5% i wtedy będzie to już 100%. Jeszcze ma fajny pasyw. Wrzuca duży increase accuracy na czempionie, którego debuff został zablokowany przez przeciwnika. Czyli jeżeli brakuje nam accuracy troszkę, to Stag Knight jeszcze dzięki swojemu pasywowi może pomóc. No i tutaj ciężko było stwierdzić, kto ma być piąty, kto ma być szósty, ale uznałem, że ten czempion będzie na piątym miejscu i to jest Duke the Pierced. Taki sobie HP, ale ma wysoki defense. Jego obrażenia skalują się na defense, więc tutaj łatwiej go utrzymać przy życiu. Na jeden atakuje dwa razy, obniża accuracy. No i tutaj atakuje wszystkich, po wyksiążkowaniu ma 100% szans na wrzucenie decrease attack i decrease defense na dwie tury na każdym krytycznym uderzeniu. I cooldown to są 4 tury. No tutaj widzimy, tutaj nie musimy żadnych mieć masterek, żeby dojść do 100%, ale potrzebujemy critical hit.
I na koniec jeszcze tutaj mamy, umieszcza Provoke na jedną turę na przeciwniku i dodatkowo ma 70% szans na wrzucenie Provoke na dwóch innych losowych przeciwników. Umieszcza Reflect Damage na sobie na dwie tury i Unkillable. Czyli jeszcze troszkę tutaj jest kontroli przeciwnika. No jeszcze ma aurę, zwiększa defense Faction Creeps o 31. Umieściłem go, to było bardzo blisko między Stag Knightem a Duke'iem. Jego troszkę łatwiej jest utrzymać przy życiu, bo ma bardzo wysoki defense. Dodatkowo nie trzeba tutaj specjalnych masterek, żeby mieć 100% szans na wrzucenie tych decrease defense i decrease attack. Więc minimalnie, ale wrzuciłem tutaj Duke'a. Mimo że jeden i drugi to jest bardzo, bardzo fajny champion. Ok, no to przejdźmy do miejsca czwartego. I tym czempionem jest Tyrell, jeden z oryginalnych czempionów. Zawsze był świetny. Czas mija, nowi czempioni przychodzą, a on ciągle jest bardzo dobrym czempionem. Atak, przepraszam, atak HP jest takie sobie, ale ma wysoki defense, jego obrażenia też się skalują na defensie. Taki sobie speed. I co on nam oferuje? Na A1 dwa razy atakuje i przyzwoite szanse na wrzucenie decrease attack. Na 2 atakuje wszystkich. Po wyksiążkowaniu ma 100% szans na wrzucenie decrease defense, a jeżeli przeciwnik jest pod wpływem decrease attack, to do tego jeszcze wrzuca sleep. No i tutaj tylko problem, że to są 4 tury cooldownu, ale też to uderzenie tutaj to potrafi dosyć mocno uderzyć, więc nie tylko debuffy, ale także uderzenia. No i tutaj mamy atakuje jednego przeciwnika, obniża turn meter o 50%, a jeżeli w pełni obniży turn meter, to wrzuca stun. Także jeszcze mamy kontrolę przeciwnika, a do tego mamy fajną aurę, zwiększa defense o 25% we wszystkich miejscach. Także może tutaj jest jedna tura więcej cooldownu, ale ogólnie przez użyteczność wrzuciłem go na czwarte miejsce. I może troszkę też przez sentyment, bo bardzo długo go używałem na Clan Bossie w różnych innych miejscach. I przejdźmy do pierwszego miejsca na podium. I tym czempionem na trzecim miejscu jest Ugo. Ugo wysoki, wysoki HP, wysoki defense, do tego szybka i już ma wbudowane 15% 15 punktów accuracy, co bardzo pomaga. Na A1 atakuje jeden raz i ma szansę na leech.
Na 2 atakuje wszystkich po wyksiążkowaniu. 100% szans na wrzucenie decrease defense na dwie tury. Dodatkowo 75% szans na block buffs na dwie tury. I szansę możemy zwiększyć na block buffs o 5% za każdego żywego przeciwnika. Czyli mamy dwa bardzo dobre debuffy. Z jednej strony obniżamy obronę, z drugiej strony możemy zablokować wszystkie debuffy, które przeciwnik będzie chciał na siebie wrzucić. Czyli na przykład już Increase Defense nie wejdzie, ani nic innego. Także bardzo, bardzo dobry ruch. Po wyksiążkowaniu 3 tury cooldown. I na koniec usuwa z wszystkich Heal Reduction, potem jeszcze usuwa jeden losowy debuff, potem leczy wszystkich o 20% swojego max HP, a jeżeli jest ostatnim żywym czempionem, to ma Revive. Revive 50% HP i 50% turn meter. Czyli tutaj ma fajny skill, dwie możliwości użycia. Cooldown to 4 tury. No jeszcze ma passive. Wrzuca Increase Speed i Block Damage na siebie, kiedy jest ostatnim żywym czempionem. Także Ugo na trzecim miejscu, bardzo, bardzo fajny czempion. No i przejdźmy do królowej areny. To jest Dark Elves. I gdzie ona jest? Tutaj. Madame Serris. Void, czyli w jej przypadku nie będzie miało znaczenia Affinity. Dobre HP, dobry defense, szybka, do tego 15 punktów accuracy. Na A1 atakuje jednego przeciwnika i ma szansę wrzucić Fear. I jeszcze w zależności od debuffów na przeciwniku te szanse rosną. Na A2 atakuje wszystkich. Po wyksiążkowaniu 50% szans na kradzież losowego buffu. Wrzuca block debuffs na wszystkich na dwie tury, jeżeli jej się to uda. I True Fear na jedną turę na przeciwnika, który nie ma żadnych, któremu skradnie ten buff. Czyli troszkę kontroli, a nam wrzuca block debuffs. No i na koniec jej popisowy ruch. Nie atakuje, tylko po prostu usuwa wszystkie buffy z przeciwników i zastępuje to decrease attack i decrease defense na dwie tury. Cooldown to są trzy tury, kiedy, przepraszam, cztery tury. Kiedyś to były trzy tury, ale dostała takiego nerfa i teraz to są trzy tury, cztery tury cooldownu po wyksiążkowaniu. Ale to jest bardzo, bardzo potężny ruch. No i dodatkowo ma passive, umieszcza tarczę na sobie w wysokości 10% jej jej HP na początku tury. A kiedy jest zaatakowana pod wpływem shielda, ma 30% szans na wrzucenie Fear na atakującego. Naprawdę świetny czempion. Myślę, że marzenie każdego, kto chce zajść wysoko na arenie. No i przejdźmy do ostatniego miejsca. Jest to jeden z moich ulubionych epików i to jest Sacred Order. Chyba nie. A nie, jednak tutaj. Jak widzicie, tutaj go jeszcze nie mam, ale na moim drugim koncie jest jak najbardziej używany i to jest Deacon Armstrong. Mam poradnik o nim. Ma całkiem dobry HP, dobry defense, jest szybki i też ma 15% accuracy. I to jest bardzo wszechstronny czempion. Na 1 atakuje dwa razy, ma szansę na wrzucenie Leech. Na A2 atakuje wszystkich. Po wyksiążkowaniu 100% decrease defense, 3 tury cooldownu. I żeby tego było mało, to na A3 napełnia turn meter wszystkich naszych czempionów o 15%, a obniża o 15% turn meter przeciwnika. Do tego dostaje dodatkową turę. Cooldown można tu obniżyć o dwie tury. Ale tak naprawdę o dwie tury do trzech. Tak naprawdę to są dwie tury, ponieważ dostając dodatkową turę od razu schodzi z tego cooldown. No i na koniec jeszcze jest aura, 19% speed we wszystkich miejscach. Także to jest człowiek, który może w teamie spełniać trzy role: speed leada, speed boostera i debuffera. Także bardzo dobry, bardzo wszechstronny champion. Jeżeli go macie, gorąco polecam go zrobić. Naprawdę świetny champion. Także to tyle z mojej strony. To była dziesiątka najlepszych według mnie czempionów z decrease defence na AOE wśród epików. Napiszcie w komentarzach, czy kogoś byście dali wyżej, może kogoś uważacie, że przeceniam, a może na liście nie było kogoś, kto powinien się waszym zdaniem znaleźć tutaj. No jeżeli możecie, to polajkujcie ten film. To naprawdę bardzo pomaga potem promować ten film, bo algorytm YouTube'a naprawdę lubi, jeżeli pojawiają się lajki, komentarze. Także jeżeli możecie, to będę za to bardzo wdzięczny. A na dzisiaj się już żegnam. Życzę miłej niedzieli. Cześć.